Siemanko, tutaj Blok Ziomy. Chciałbym ogłosić taki konkursik. Musicie zasubskrybować kanał i wysłać ym, screena, że subskrybujecie i zostawiacie łapkę w górę pod filmem. Pierwszym lepszym filmem. I nam się to wyświetla, czy ry- zrezygnujecie z subskrypcji, czy nie. Jeśli ta subskrypcja trwa co najmniej z tydzień, to ma- jest do wygrania jedna rzecz z sklepu Blok Ziomy. Jest do wygrania taki oto zeszycik, taki zeszycik, plan lekcji wraz ze ściągą i oczywiście portret sławnego youtubera. Serdecznie zachęcam do wzięcia udziału w konkursie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Nara!